Trwamy w czasie adwentu, w czasie radosnego oczekiwania. Uczymy się czekania i zadajemy sobie pytanie, na co właściwie czekamy, na co ten adwent ma nas przygotować. Adwent zwykle kojarzy się z przygotowaniem do Bożego Narodzenia, z oczekiwaniem na uroczystość, która przypomina nam o wcieleniu i narodzeniu Pana Jezusa. Ale czy tylko na to czekamy? W wielu pieśniach, które słyszymy podczas rorat, podczas mszy adwentowych, możemy usłyszeć słowa Maranata, przyjdź Panie Jezu. I kiedy spojrzymy do Księgi Pisma Świętego, to możemy sobie uświadomić, że tak naprawdę te słowa kończą Pismo Święte, kończą Nowy Testament. Są to ostatnie słowa w Apokalipsie według świętego Jana. A więc czekamy nie tylko na narodzenie Pana Jezusa, ale czekamy także na Jego powtórne przyjście. I dzisiaj nad tym oczekiwaniem możemy się pochylić. Możemy się zastanowić, czy myślimy o powtórnym przyjściu Pana Jezusa, czy myślimy o paruzji, czy jesteśmy na nią gotowi, czy jesteśmy gotowi na spotkanie z oblubieńcem, czy gdyby On przyszedł dzisiaj, czy jesteś na to gotowy?